Dzisiaj już czwarty dzień grudnia, także bierzemy czwartą herbatkę naszą i będziemy ją robić. To jest Sweet Grey, czyli zaraz Wam powiem Earl Grey z pomarańczą. Proszę bardzo. Naszykowane tutaj mamy. Zaraz Wam. Ale że już jest wieczór, ciemna noc się zbliża, to oprócz pysznej herbatki mam do zaproponowania gorącą czekoladę. Nie ma nic lepszego w mroźne nocki popołudnia niż czekolada. Prawdziwa, nie kakao. I zabieramy się do roboty. Zrobimy takie niecałe 3 szklaneczki. Do tego będzie nam potrzebne 600 ml mleka. Leję. Dobra. 100 gram czekolady gorzkiej. Tutaj mam taką czekoladę do fontan. I się oblałam. 4 łyżki cukru. Sypiemy. I naprawdę szczyptę chili. To jest 1/4 łyżeczki niby. O. I też chili pokażę Wam, że na pewno. I sypię. Wszystko leci na gaz i na małym ogniu będziemy sobie rozpuszczać naszą czekoladę. Zobaczcie, jak to chili na wierzchu nam się ułożyło. To jest naprawdę rozgrzewający deser, uwierzcie. Sporo mleka, także trochę to chwilę potrwa. Bo przeważnie jak chciałam gdzieś kupić nad morzem, czy gdzieś kupowaliśmy gorącą czekoladę, to zazwyczaj jest kakałko.
W Wedlu niestety nigdy się nie załapałam na gorącą czekoladę. Bo tam zawsze duże kolejki. Coraz cieplejsze nam się to robi. Także chwila, moment, czekolada powinna zacząć się rozpuszczać. A przepis nie jest z internetu. Z książki. I to nie z kucharskiej. Kto zgadnie z jakiej, proszę o komentarz. Już się wszystko nam tutaj dusi. Jeszcze sprawdzę jedną rzecz.
Mieszamy, mieszamy. Wszystko musi nam się ładnie tutaj rozpuścić, rozprowadzić. Dajemy czymś ciepłe. No, jeszcze chwilę. Mleko się musi podgrzać. Czyli wydobywa smak naszej czekolady. Możemy oczywiście zrobić gęściejszą, jeśli ktoś ma ochotę. Taką mega bombę kaloryczną.
Myślę, że gdy przygotowujemy się do świąt, jesteśmy bardzo zapracowani, możemy sobie zafundować taki deserek wieczorem. Chyba się należy, nie? Albo w święta gościom też możemy zaserwować. <clears throat> Może nie dzieciom, ale dorosłym czemu nie? Coraz bardziej nam to już zaczyna przypominać <laughs> czekoladę rozpuszczoną. Wszystkie składniki się już ładnie łączą. Możemy na wierzchu dekorować piankami, bitą śmietaną, jeśli ktoś ma chęć. Z kawałkiem mięty na przykład. Będzie super, by zaskoczyć gości. To już nam się tu fajnie wszystko rozpuszcza.
Czekolada jest gorąca, także możemy przejść do przelewania beczki. Jeżeli chcemy mieć gęstszą, no to więcej czekolady albo mniej mleka trzeba dać. I takim gorącym, słodkim akcentem żegnam się z Wami. Miejmy nadzieję do jutra. Pa.